Mówiąc szczerze, ja też obserwując niektóre formy takich anonimowych form krzyży przydrożnych czy, czy jakichś innych obiektów małej architektury sakralnej, no gdzieś tam mi taka żaróweczka się zapala, że nie wiem czemu, ale mam wrażenie, że one mogły pierwotnie być tymi pomnikami uwłaszczeniowymi. Ich ta forma, ta funkcja została zatarta ponad sto lat temu i dziś już na sto procent nie znajdziemy nikogo, kto by w ogóle o tym wiedział, pamiętał, czy był w stanie, w stanie wskazać jakby tą pierwotną, to pierwotne przeznaczenie. To z moich badań wynikło jednoznacznie, że zdecydowana większość z nich powstała w zasadzie nie dalej niż tak naprawdę dekadę od wprowadzenia reformy uwłaszczeniowej cara Aleksandra drugiego. Ale chłopi byli na tyle pragmatyczni widocznie i, i świadomi jeszcze można by powiedzieć, że y, raczej Bogu zawdzięczali tą dziejową sprawiedliwość niż carowi Aleksandrowi. W przypadku, gdy na tych cokołach możemy jasno i jednoznacznie znaleźć takie odwołanie do imienia cara, a jest to dość trudne, bo, bo większość takich pomników została przerobiona, a czasami wręcz zniszczona, możemy mieć pewność, że wtedy tutaj już ich powstanie było skutkiem konkretnej, przemyślanej działalności carskiej administracji, która w ten sposób chciała jakby efekt propagandowy jeszcze dalej osiągnąć i, i sprawić, że ten polski chłop obdarowany tą ziemią przez cara będzie mu wdzięczny do końca życia i będzie jego wiernym poddanym. Są ciekawe opracowania też i ciekawe przypadki, które mówią, <laughs> jak z tą wdzięcznością było naprawdę. Znalazłem taką informację, ona była, no, nie ukrywam, sporym szokiem dla mnie. Jak w tysiąc dziewięćset czternastym roku miała być świętowana właśnie ta reforma, administracja tutaj lokalna przygotowała jakąś specjalną taką procesję, pochód, który miał się udać właśnie pod ten pomnik. I szkolnictwo oczywiście było zaangażowane. Wiadomo, że było, był to teren miasta, więc samych chłopów może nie było aż tylu. Bardziej efekt był nakierowany na mieszczan, na uczniów, czyli ta propaganda tutaj od tej strony miała uderzyć. To działalność różnych kół niepodległościowych skupionych w mieście objawiła się tym, że ten nasz radomski krzyż, bo to też warto podkreślić, że zdecydowana większość tych obiektów miała formę krzyża, więc formę sakralną. Ten radomski krzyż przed tym, przed tą procesją został przez nich obsmarowany ludzkimi ekskrementami. No było to na pewno, musiało to być wielkie wrażenie i dla tych zwykłych mieszkańców, przechodniów, ale, ale szczególnie dla tej administracji carskiej, która w ten sposób jakby Dostała taki sygnał, że tak, odbieramy to wasze świętowanie, tą waszą reformę, że jest ona tyle warta, co po prostu, mówiąc brutalnie, odchody. A warto zauważyć, że aż dwadzieścia trzy pomniki z tych pięćdziesięciu jeden miały na swoich cokołach wprost sformułowane oddanie czci carowi Aleksandrowi drugiemu.